A ja mam... Ja pierdzielę. Ci kręci, ej. Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jest ze mną Kamil, jest ze mną Dawid.
Strzał.
Drugi odcinek, który nagrywamy jednego dnia, dlatego od razu wam mówię, że moje wyzwanie, które mam zrobić po przegranym filmie, będzie w następnym filmie, jak będziemy nagrywać.
Siemano.
A dzisiaj mamy ze sobą koło fortuny, pojedynek rzutów karnych, gramy do 10 strzelonych. Kręcimy kołem, koło fortuny decyduje, w jaki sposób mamy wykonać jedenastkę, więc będzie zabawnie, bo Dawid w sumie nie będzie wiedział, tam są wciny, tam jest strzał ze słabszej nogi, więc będzie trochę zabawki.
Rabona.
I Kamil po prędkości, kto zaczyna.
Niezmiennie. Jak w poprzednim odcinku.
Niezmiennie, <laughs> to samo, to samo. No dobra, no to ja lecę pierwszy i kręcimy. To ja zaczynam, kręcę kołem
Zacząłem, zacząłem.
i pierwszy sposób mamy... Okej.
Nieźle, nie?
Jestem. No nie! Prawa góra była.
Ale tak kusi Dawidowi podpowiada się.
No. Ej, właśnie robimy, żeby bez podpowiadania, co? Szkoda.
Parostatkiem piękny rejs.
Okej.
Ciekawie.
Okay. Gamoniu!
Co chłop przymierzył? Jeden.
Jest.
Ciekawe, czy myślał, czy rabona, czy nie?
Dobra, hopla.
Lewy dolny. <laughs> Z przyzwyczajenia.
Dawid lewy dolny!
No jeszcze raz.
Nie, to przybite można dać.
Dwa. Idzie pewnie. O, ale zakręciłem.
No jakby nie patrzeć.
O Jezus. Ej, ale lewa chociaż siedzi.
A może teraz drugą mańkę?
Dobra. Kręcę od razu. I zakręciłem dosyć ciekawie. Aj, i tak uderzyłem w dół. Leciuteńko. <laughs> Ej, nie dało się tego ukryć, nie? Totalnie. <laughs>
Ciekawe.
Za lekko. Co się kręci, ej?
No, zatrzyma się.
Ujej! Co złapał? Jakbyś dał to trochę w lewo, to już bez szans, nie? O Jezus. Zmieniłem stop od razu na sam koniec, bo tak myślałem, że będzie czuł. 4-3.
Ale już to w poprzedniej został, to ja kurczę dwa razy pod rząd by nie został. W blokach.
Aj, już tam liczyłem na jakiś słupek.
A ja też chcę.
<laughs> Już wie. <laughs> Ujej! Ale Skaja pociągnąłem z dużego palucha.
<laughs> Powiem ci, to miał potencjał. To ja też jakąś rabonkę, słabszą nogę jeszcze nie było. No też jakoś coś mocno zakręciłem.
Kręci się, kręci.
Może. Za bramkę bym zaliczył. Bo jeszcze ten, Dawidek miał po łapkach, ja bym zaliczył.
Podniósł ją trochę, nie?
No.
Nadciągana, nadciągana, ale niech będzie.
Ja chciałem coś innego, no.
O nie!
Ale po co wybijać? Ja się nie chciałem.
<laughs> Ej, on nie lekceważył. To koło. Kamil pobiegł po piłę, a ja mam... Ja pierdzielę.
Piu, piu, piu.
Dobra, teraz za duży ten rozbieg. Kurde, no znowu tak za bardzo. Tej rabony ciężko, nie ogarniam tego.
Ojej, jej.
W drugą zakręcę. Ja. Gonimy.
To ja też drugą mańkę.
Uuuu!
Czułem, że ten ruch, ale bez szans.
Ale poszedłeś i bez szans, nie?
W tą idzie, to w tą. Ja nie wiedział! To też nie jest dobre, jak się trafi, nie? Bo już od razu banan jest na twarzy.
No.
Wow! Kręcę od razu. Nie w środek, ale...
Nie wywcina.
<laughs>
Nie wywcina. Wcina.
Wcina. To zaliczamy czy nie?
Zaliczamy.
No to kręć.
No został w środku, no to jakbyś dał w środek w ciepłe, to by ten, to by obronił.
Ile? 8.
Urozmaicenie? Tak jest!
A ta lewa jeszcze spoko jest, nie? Bo możesz strzelić gdzie chcesz. Zaraz może być GG. To osiadło.
Dobra, być może mecz ball. Tak jest!
Czyli znowu klęska, jeszcze teraz wyślę ci obiad do mojej kary.
Nie, to tam możecie w komentarzach, że ten, że drugi obiad wpisać to się najem. <laughs>
<laughs> Możecie napisać smacznego co najwyżej. No GG w takim razie.
Thank you.
Kurde, znowu porażka. Future Z, jak i Puma Ultra z kodem Qesek dostaniecie 10% zniżki w sklepie piłkarskim Ergol. Link znajduje się w opisie. Kamil wygrywa, gratulacje. 10-7 czy 10-8 jakoś tak?
Coś takiego.
Dawid kilka tam fajnych piłek, <laughs> ale w ogóle współczujemy, nie?
Dajcie spokój. Serię karnych.
No bo trochę tych karnych było, nie?
Pierdyla.
Tak z 30?
30 to było mało nawet, słuchaj.
I też nie wiadomo, co strzelamy. Może być wcina, może być lewy, dolny, górny, to jeszcze tam jak...
Jeszcze podpuszczacie jeszcze, uśmieszki pieskami ustawiacie się
<laughs> No.
No.
inaczej.
Tej gra psychologiczna mocna była. Jeśli Wam się film spodobał, zostawiacie łapy w górę, subskrybujcie kanał, wbijacie na Instagrama do chłopaków i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemano.